No i witam ponownie. Dzisiaj nie mam wyspecjalizowanych poszukiwań. Po prostu tak sobie wbiłem do lasu i idę szukać czegokolwiek. Znów ten śnieg stopniał. To idzie poszaleć. Więc zobaczymy, co odkryjemy i co będzie. Miłego oglądania. No i dosłownie przeszłem kawałeczek z tamtego drzewa dosłownie. Tam robiłem zdjęcie. A tu pierwszy dołek i pepesza. Więc pierwszy fant jest. To może będzie złoty pociąg. Albo złoty shit. Dobra, to lecimy dalej. No i drugi dołek. I takie oto mocowanie do bulbulatora z przyczłapkami na żywicę. O. Sztuka numer 1. A założę się, że będzie sztuk razy 100. Bo tu teoretycznie to bije. Bije to na złom, bo bije. Ale w tym przedziale też lubi przedwojnie pikać. Więc dlatego kopię. A nic, lecimy dalej. No a tu następny dołek. I też informacja, może komuś się przyda. Jak ludzie wstawiają na grupy, przypuśćmy takie coś stawią. O, kamień wygląda z zewnątrz, bo tak wygląda, bo pokryty. Wystarczy uderzyć, żeby się otworzył. No i się pokazuje nam odłamek. I jest. Na zewnątrz jak kamień wygląda, bo pokryty piaskowcem. No nic, lecimy dalej. No i macie dosłownie na wierzchu bulbulator numer 2. Leżał sobie pod liśćmi.
Zjedzony przez czas, ale jest. Dobra, lecimy dalej. No i dołeczek i pierwsza monetka już wyczyściłem. I mamy tu jednego feninga z helmutem, ale jest. A tu taki teoretycznie nie młodnik, nawet nie jest ogrodzony, to działamy dalej. A tu kolejny dołeczek, znów inna sceneria. Już szczotką potraktowałem. I tam mamy 2 grosze przed wojnie. Już nie wiem które z kolei, ale to nie dziś, tylko łącznie, ale jest. No to nic. To lecimy dalej. No i dołeczek. I guziczek. Nic wielkiego, no ale jest. Na razie dwie monetki, guzik i kupę złomu. Lecimy przed siebie. Tu jakaś dróżka idzie. To może coś padnie. Dobra, to do następnego. No i tu taki dołeczek. A tu taki oto fant. 1,5 metra ruły stalowej. Ocynkowanej do tego. Ale to przy drodze, to ma prawo tu leżeć z jakiegoś powodu. Dobra, lecimy dalej. A tu lecimy dalej, tylko teren zmieniłem. Takie pole. A tu takie ładna roślinka. Barszcz Sosnowskiego, albo mu tam było. Dobrze, że jest zima. To nic z tego nie będzie. Ale jest. Dobra, to lecimy szukać. No i tu następny dołek. Monetka jest. Ale współczesne 5 groszy. To szału nie ma, ale w końcu monetka to monetka. No nic, chodzimy dalej. Dobra, widzimy się w następnym dołku. I tu takie fanty wychodzą. Ktoś z nas znalazł. Ale kto, to nie powiem. Tu leżą u góry, widzicie. A tu następne. Dziewiątka współczesna. A tu dalej. Ktoś się zbroił i teraz kwestia, czy wysypane, bo ma coś tu związanego z napadami i tak dalej, czy jakiś zrzut broni współczesnej. Ale to przekopiemy to i zobaczymy. Ale widzicie sami, jak to wygląda.
Dobra, to szukamy dalej. No i kopiemy dalej, dalej. I dalej wychodzą. Może dojdziemy do jakiegoś pistoleta. Tylko mi to cuchnie tu, zaraz wam pokażę. Kombinowanymi pociskami. Bo tu jest wydrążony. Wiecie po co. Strzela się małą dziurą, a plecy wychodzą całe. I wszystko współczesne, niezbite. 9 mm. I szukamy dalej i zobaczymy, co z tego będzie. No i tyle się tego uzbierało. Wszystko współczesne. No i <laughs> tak to wygląda. Na atak zombie jest. Ale niestety trzeba zakopać i tyle. Dobra, lecimy dalej. No i następny dołek. I standardowo musi być obrączka od gołębia. Który to mamy rok? Zaraz wam powiem. 99. A my lecimy dalej. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jutro się zbliża odwilż. To nie ma źle, będzie dobrze. W sobotę mam wypad. Tam do znajomego mnie zaprosił też na WKZ-ach Gostyń Wyry. Zobaczymy, co tam wypadnie. A w niedzielę zrobiłem takie spotkanie większe dla 11 osób z internetu, tam i grupą. Jakieś dzieci będą też, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tak to zapraszam do następnego odcinka i dziękuję za oglądalność. Do widzenia.